Jeżeli lubicie się bać, to mam coś dla was. Po przesłuchaniu tych historii nie będziecie już spokojnie spać. Ja nazywam się Kuchcik i zapraszam do oglądania. Las w Witkowicach. Małolasek położony na obrzeżach Krakowa, na terenie dawnej wsi Witkowice, okrył się złą sławą w 2001 roku. Krakowska opowieść bije na głowę tą z filmu Blair Witch Project. O dziwnych zjawiskach w tym rejonie mówiło się od wielu lat, zaś okoliczni mieszkańcy trzymali się przeklętego miejsca z daleka. Jak głosi legenda, w październiku 2001 roku grupa studentów postanowiła właśnie tam uczcić początek roku akademickiego. Impreza zakończyła się jednak tragicznie. Wszyscy uczestnicy zaginęli bez śladu. Dziwne zjawiska mają tam miejsce po dziś dzień. Dom na Kościńskiej, którego już nie ma. Trzypiętrowy budynek przypominający klocek, jakich pełno zbudowano w latach 70. Do tej pory jest jednym z najczęściej wspomnianych budynków nawiedzanych przez duchy. Miejska legenda opowiada o dwóch braciach, którzy budowali go dla swych rodzin. W trakcie budowy bracia pokłócili się i doszło do brutalnego morderstwa. Inna wersja mówi, że była to tylko bójka, zaś jeden z braci pod wpływem emocji popełnił samobójstwo na oczach rodziny. Budowa nigdy nie została dokończona, zaś przez lata w opuszczonym domu słychać było dziwne szepty i płacz dzieci. Osoby, które w nim przebywały, bez względu na porę dnia, czuły obecność wrogiej istoty i miały wrażenie, że ktoś ich obserwuje. Mówi się, że dom miał kilku potencjalnych nabywców, którzy szybko rezygnowali i uciekali w popłochu. W maju 2015 roku dom wyburzono. Stojąca nieopodal kapliczka znajduje się do dziś. Ponoć to do niej przeniosły się upiory z domu. Nawiedzona szosa. Komenda Powiatowa Policji w Mielcu co jakiś czas otrzymuje zgłoszenia od kierowców, którzy na drodze wojewódzkiej nr 875 w okolicach miejscowości Biesiadka odnaleźli na drodze ranne dziecko. Scenariusz jest zawsze taki sam. Zakrwawiona dziewczynka zatrzymuje samochód i prosi o pomoc. Potem nagle znika. Kierowca wysiada z samochodu i próbuje odnaleźć dziecko, które prawdopodobnie w pourazowym szoku uciekło do lasu. Dzwoni po policję i po pogotowie. Służby pojawiają się na miejscu, lecz za każdym razem policyjna akcja poszukiwawcza kończy się fiaskiem.
Droga wojewódzka nr 875 pomiędzy Mielcem, Kolbuszową, Sokołowem Małopolskim a Leżajskiem okryła się złą sławą, gdy kilka lat temu w katastrofie samochodowej zginęło tam trzech mężczyzn. Do dziś w Biesiadce stoją trzy krzyże metalowe, w okolicach których krąży duch zakrwawionej dziewczynki, w zależności od okoliczności z różańcem w ręku lub bez. Podobno kilka razy dziewczynka wsiadła na tylne siedzenie do samochodu i poprosiła o odwiezienie do mamy. Nie było jednak widać jej odbicia we wstecznym lusterku. Willa w Wieliczce. Murowany z cegły parterowy obiekt, kryty dwuspadowym dachem, pochodził najprawdopodobniej z pierwszej połowy XX wieku. We wnętrzu widoczne były liczne ślady pożaru, a nocą słychać płacz i przeraźliwe krzyki dzieci. Tak jak w przypadku domu na Kościńskiej, obiekt kilkukrotnie próbowano bezskutecznie sprzedać. Po czym wyburzono go jakiś czas temu. Makabryczna historia willi przy ulicy Dobczyckiej znana jest w całej okolicy. Podobno mieszkał tu człowiek, który wykonywał nielegalne aborcje w domowych warunkach, zaś płody palił w piecu. Dom w Głogoczowie. Głogoczów to mała wieś położona około 20 km od centrum Krakowa. To tutaj miały miejsce przerażające zdarzenia, którymi zainteresował się nawet program Nie do wiary. Nawiedzony dom znajduje się na uboczu i nie posiada nawet porządnej drogi dojazdowej. To tutaj wiele lat temu mieszkało małżeństwo, któremu bardzo źle się wiodło. Mąż psychopata bił i znęcał się nad żoną, maltretował ją tak długo, aż umarła. Sąsiedzi nie reagowali na jej krzyki i błagania o pomoc. Po śmierci kobiety mąż sprzedał dom i wyjechał w nieznane. Kilku kolejnych właścicieli nie zagrzało w nim jednak długo miejsca. Jeden z nich zostawił w nim na noc dwa psy. Kiedy wrócił, znalazł je w salonie zmasakrowane, obdarte ze skóry. Okoliczni mieszkańcy omijają to miejsce szerokim łukiem, ponieważ po zmroku słychać tam skowyt psów i przerażające błagania o pomoc. Ja dziękuję za uwagę oraz nie zapomnij zasubskrybować kanału i łapce w górze. Słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!
Night, yeah. We are heroes tonight.